Siemaneczko widzowie. E, dzisiaj wam pokażę moje wszystkie hobby horsy. To jest moje hobby i zaprezentuję wam moje hobby horsy, jak mają na imię i tak dalej, więc oglądajcie. To jest mój pierwszy hobby horse. Nazywa się Bella. E, ona jest fajna, kupiłam ją na swoich mm, wakacjach, jak byłam w Skorzęcinie, kupiłam sobie. No i nazywa się Bella. No i mam wspomnień dużo, jak ją kupiłam ze Skorzęcina. Przypomina się, jak była fajna taka ten woda, takie lekkie fale, no i tam, wiecie. No i teraz przechodzimy do kolejnego mojego koniczka. Oto on. Oto ten konik. On się nazywa Draco. To jest mój Drakuś. Yy, bardzo fajny jest, bo to jest chłopak. Mam tylko dwa chłopaki w mojej stajni, a więcej zawsze dziewczyn mam. Yy, tak się prezentuje. O. No i tu miał taki przycisk sodra, taka melodia, no tam, takie tam. No i idę pokazać wam mojego kolejnego konika. Dobra, to jest mój kolejny konik. On się nazywa Wisienka. No i on był na zawodach Hobby Horse. I on ma takie coś, zaraz wam tu, czekajcie. O. Oj. <laughs> No i teraz pokazuję wam mojego kolejnego koniczka. To jest mój kolejny konik. Też go kupiłam akurat w Skorzęcinie. Nazywa się Bella. Teraz możecie sobie go podziwiać z boku. No i z przodu, a z tyłu wygląda oto tak. To jest kleczka Lea. No i teraz wam pokażę mojego kolejnego konia. Oto kolejny konik. On ma takie. O, to są wisienka podobne. No, Ogólnie ona jeszcze nie ma imienia, ale to jest klacz. No, ale nie ma imienia, więc będę musiała wymyślić albo wiem. Napiszcie w komentarzach imiona i ja wybiorę i zobacz, i nagram kolejny film, na którym wiecie, no, pokażę jak, które imię wybrałam.
Tego dużego zaprezentuj tak z daleka. On się nie zmieści tam w kadrze. Trochę z daleka pokazuj.
Juhu! To jest mój konik Akamada. Ja, on był na zawodach hobbyhorse. Też ma o taki odgłos, ale tylko tak. No i zdobył pierwsze miejsce, to jest klacz. No i dostałam pierwsze miejsce, złoty medal. I prawdziwe złoto. Prawdziwe albo nie, ja sama już nie pamiętam. Yy, no i tak. Teraz kolejny konik.
I tego z daleka, bo za blisko jesteś. Z daleka.
Juhu, ale to super konik. To jest tornado. Taki dzikusek. Moja mama go uszyła. Zobaczcie, jaki piękny. No, zobaczcie. Teraz zaprezentuję taką sztuczkę. I, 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 i. To są moje... To jest ogier. Tornado. No i teraz zaprezentuję wam konia mechanicznego o imieniu Czarna. Prześliczny, nie? Zobaczcie, jaki piękny. No ale o niej już nagram osobny filmik, jak będzie pod tym yy, filmiku sto łapeczek w górę, więc pa widzowie i widzki, pa!